No dzień dobry. Ostatnio było tak, że dałem sobie mocno w pierdziel. Dlatego też dzisiaj nie będzie inaczej, bo było mi mało. Także dzisiaj kolejna setka i dwa tysiące w pionie. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. No to dobra, na dzień dobry w ogóle mamy taką super sytuację, bo kurde, nie wiem co się działo, czy to Strava się zesrała, czy Wahoo w ogóle coś nie działa, bo teraz tak. Przygotowaliśmy sobie trasę, chcę sobie odpalić i teraz jest tak. Wszystkie trasy, które miałem zaznaczone gwiazdką, ani mi kurde apka nie pobiera, ze Stravy nie mogę tego wyeksportować jako G P X-a i mamy problem, bo nie możemy sobie trasy teraz wgrać. Ajajaj, jaki z tego morał? Trzeba sobie zawsze przygotowywać G P X-a w domu. O, no to dobra, sytuacja ogarnięta, ale wyszło tak, że kurde, Krzychu to w ogóle robił tak, że <laughs> połączył się jakoś w ogóle przez przeglądarkę. Jakaś dziwna akcja. Ja poprosiłem kumpla, żeby mi pobrał tą trasę i wysłał G P X-a. Natomiast, no nie wiem co się tu stało, czy to Strava się zmuliła, czy Wahoo, czy co, ale w ogóle nie pokazywało zsynchronizowanych tras, także na szczęście udało się to ogarnąć. Także sobie zaczynamy. No, jak sami widzicie, fajny podjazd. Na dzień dobry. <laughs> dziesięć kilometrów. Tak za wiele zielonego nie będzie. No właśnie, bo ja wam w ogóle nie powiedziałem, gdzie my jesteśmy. My jesteśmy, moi drodzy, w okolicach Szczawnicy. No i tutaj będziemy sobie atakować Przehybę. Na Radziejową pewnie nie będziemy wjeżdżać. Także profil dzisiejszej trasy wygląda tak, że mamy w zasadzie dziewięć podjazdów, ale wygląda tak, że jest jeden gigantyczny, potem jest średni i potem jeszcze jeden gigantyczny. <laughs> Także ostatnio był większy grzebień, teraz będzie po prostu bardziej skumulowana. A kompanem w dzisiejszej trasie jest Krzychu! <laughs> Ostatnio muszę wam przyznać, że daliście mi feedback, że sobie kamerę źle ustawiłem, za bardzo w dół. No ale tak jak mówiłem, ja nie mam doświadczenia z jeżdżeniem z kamerą na klacie. <laughs> Dlatego dzięki za cenny feedback poprawiłem, mam nadzieję, że teraz lepiej. No a w tym momencie właśnie wjeżdżamy do nadleśnictwa Piwniczna Zdrój. No i zaczyna się już taki bardziej leśny odcinek, piękniejszy. O, jedziemy sobie przy strumyczku.
Okolica wyborna. Tak to jest. Nowe buty. I muszę sobie delikatnie bloki przestawić, bo ustawiałem sobie w oparciu o stare. I jednak nie ustawiłem ich sobie za dobrze. Minimalnie muszę skorygować, bo czuję, że na tym już podjeździe już kolanko, a nie chcę, żeby mnie odkorbiło, albo żeby mi coś przestało działać. A w ogóle swoją drogą ten podjazd to jest też, tak jak tutaj rozmawiam z Krzychem, element P G R-a, który, moi drodzy, też jest elementem nowego tworu, jakim jest Korona Ultra, o której mogliście słyszeć. Między innymi Proziak też wchodzi w Koronę Ultra, także dla osób, które sobie zdobędą koronę, będą raz, że liczy się prestiż. Muszę zobaczyć, czy tyłek dobrze wyci-, wy-, wyczyściłem. A dwa, w ogóle fajnie, bo wzorując się na Koronie Gór Polskich, powstał taki twór i naprawdę fajne imprezy są, e, jego częścią, dlatego zachęcam, żeby sobie wejść korona ultra kropka p l i tam będzie można dowiedzieć się więcej info. Także to jest akurat ten element, który jedziemy, to jest gdzieś, nie wiem, Krzychu, który to mówiłeś? czterysta, który kilometr?
czterysta pięćdziesiątego?
Gdzieś koło czterysta pięćdziesiątego kilometra P G R-a. Dlatego też, no jak sami widzicie, miejscowa bardzo zacna i ładna. No, gotowe, możemy jechać dalej. A wy się pytacie, po co te duże kasety w gravelach? No właśnie po to, że jak są takie podjazdy, to mi już się biegi skończyły, a mam <laughs> kasetę dziesięć czterdzieści cztery i blat czterdzieści z przodu. A Krzychu leci sobie na pięćdziesiątce dwójce. A swoją drogą, to Krzychu ma ten rower Focus Atlas, który możecie sobie dokładną film o tym rowerze zobaczyć u Przemka na kanale Gravelowy Velopoint. Wam tutaj podlinkuję, bo Krzychu tutaj sobie testuje karbonowego Atlasa dokokszonego.
Delikatnie.
Delikatnie. No, siedem kilometrów mamy zrobione. A jeszcze takie coś przed nami. GoPro trochę wypłaszcza, więc... Uff, ale podjazd dobry, Krzychu. Fajnie, że sobie wziąłeś lżejsze przełożenie.
Damskie.
Damskie. Nie, ja bym to nazwał rozsądne.
Najlepsze jest to... O, siedemnaście. Najlepsze jest to, że przed chwilą jak sobie jechałem, to mi Łachu, że... O, o kurde, no dobra, trochę jestem zmęczony, ale chodzi mi o to, że Łachu mi krzyknął, że jazda zatrzymana, czyli tak wolno tu podjeżdżam. <laughs> Nawet Łachu myślał, że stoję. <laughs> Uff, to miał być żarcik. Krzychu, co może być gorszego, jadąc pod takie chore nachylenie jak szesnaście stopni? szesnaście procent, przepraszam, bełkocze. Co może być gorszego? To, co mamy teraz, czyli nie, że jedziesz pod górę, to jeszcze w mordę wind. <laughs>
A zapłaciłem.
No, a przecież Krzychu mówi, że zapłacił za pogodę. O, ja cię kręcę.
Ponoć to przejmować. Zaraz zadzwonimy.
O litość, dobre, dobre. No, sztywniutko. Kurde. Jak przyjadę do domu, pokażę żonie moją łydę, to się we mnie zakocha drugi raz. Po ostatnim filmie po prostu pytaliście mnie na wiadomościach prywatnych, jak ja to nagrywam, jak to wszystko mam rozwiązane. Dlatego jakbyście chcieli, to mogę wam zrobić taki osobny film. Także dajcie znać w komentarzu, czy ktoś w ogóle byłby zainteresowany, to bym wam pokazał, jak to ja z mojej strony, jak to wygląda, jaki sprzęt i dlaczego taki biorę. Także jakbyście chcieli, dajcie znać w komentarzu, bo właśnie to jest jedna z tych taktyk, które robię. Okulary ściągnięte, żeby lepsze odprowadzanie ciepła było. Po mojej lewej stronie, pomalutku, jak widać, przez gałęzie, na szczęście nie ma liści, to się widoczek super roznosi. I to jest właśnie spoko, bo no często właśnie to by tego widoczku nie było, a tak można sobie popatrzeć. O, o kurde, dobry ten podjazd taki nie za lekki, choroba. Uff. Definitywnie muszę sobie zmienić blat na trzydzieści osiem i kasetę na pięćdziesiąt dwa. <laughs> Nie no, jadę, ale kurde, no każdy bieg lżejszy, no to przydałby się. Oj, przydałby się. Ja pamiętam słowa Leona, jak jechaliśmy, kurde, w Bieszczadach i gadaliśmy, mordo, jaki napęd. A on odpowiadał, najlżejszy jak się da, bo później to docenisz. No właśnie.
No nie. Uff, z wrażenia bym się wywalił. Patrzcie, jaki widok. No. No ten widok nie byłby, kurde, piękniejszy, gdyby nie to, że Krzychu. Krzychu, jesteś uzupełnieniem tego pięknego kadru.
A.
<laughs> No kurde. <laughs> Ja cię kręcę. No. Czekasz, muszę się tu zrobić tak, żeby było widać, że ja też tu jestem. Tam są Tatry, ale mega. GoPro to tak nie oddaje, nie? Bo to jest tam dalej, to by się przydał jakiś taki długi e, obiektyw, ale... O wiem, zrobię wam przebitkę z telefonu, będzie lepiej wyglądać. Czy warto było godzinkę podjeżdżać? No było warto, kurde, dla tych widoków. Ło! <laughs> Dobre, dobre, no nie powiem, bardzo dobre. Ajajaj, pięknie, pięknie, ale chłodno. Czuć, że jest, kurde, chłodno, także nasyciliśmy gałki oczne i możemy jechać, bo to pierwszy podjazd, dopiero zrobiliśmy jedenaście kilometrów. Eee, szybkie stacje, zaraz wam powiem. I prawie osiemset w pionie, dokładnie siedemset osiemdziesiąt. Całkiem nieźle jak na jedenaście kilometrów. <laughs> Moi drodzy, ten fragment przełęcz Żłobki w stronę Przehyby, no to jest coś niesamowitego. Jedziecie sobie po lewej stronie, macie Tatry, a tutaj shooter premium. Bo tu coś zamotałem. Pokazuje niby, że tu jest jakieś trzysta metrów do góry taką ścieżką, tylko ona się może zamienić zaraz w strumyk. <laughs> Zobaczymy. Hashtag przygoda, hashtag gravel. Jak to, Krzychu, tam wygląda? Źle? To idziemy. <laughs> Dobra. Jakby się nam coś stało, czy coś. Bo tu widzę, że to już strumyk faktycznie. Kurde. Chyba nie będzie. Lubię w przygodę, ale to jest chyba trochę za dużo, Krzychu.
Trzeba by wrócić.
<laughs> No trzeba wrócić. To nic.
Ale jak zjedziemy tu, to potem mamy na przykład chyba tysiąc metrów do wyjazdu dalej.
Tak?
No to trudno. Dobra, spasowaliśmy. Jednak nie, nie idziemy w przygodę. Jesteśmy cienkie bolki, leszcze i możecie sobie różne synonimy do tych słów wymyśleć. Czasami trzeba zrobić krok w tył, żeby zrobić dwa kroki w przód. <laughs> Dlatego musimy się trochę cofnąć, bo tutaj jednak podczas planowania wkradł się chochlik. No i myśleliśmy, że tu kurde co ugramy, ale jednak o jeden zjazd za daleko. Dlatego cofniemy się, żeby nie zjeżdżać całego w dół. No i pojedziemy sobie na przechybę, bo taki był ogólnie plan. Jak to jest, że człowiek się nie uczy na swoich błędach? Bo mogliśmy sobie podjechać dalej, ale tutaj można zrobić niby skrót. Niby mówię, bo wygląda to ciekawie. Ciężko tu rower pod, podepchać. W ogóle to mi tu nawet drogi nie pokazuje. No zobaczymy. Najwyżej będziemy schodzić jeszcze raz. <laughs> Przygoda. O litości. GoPro wam tego nie odda. Nie wiem, Krzychu, ile tu może być nachylenia? Ze czterdzieści?
No zobaczymy.
To jest totalnie niepodjeżdżalne na rowerze.
Wahoo się zawiesiło.
<laughs> No mi też pokazuje.
To jest zero.
<laughs> Także przekręciliśmy liczniki włachu. Ja pierdzielę, tu trzeba iść palcami, bo grubo. No ale przygoda, skróty i ogólnie takie, takie. Wahoo pokazuje, że jedziemy w sumie w przestrzeni nijakiej. Natomiast no jest tu jakaś droga. Tak? To możliwe, że mam mapy niezaktualizowane, bo Krzychu mówi, że jemu pokazuje drogę. Mi nie, ale tutaj mamy potencjał. O! Także jest szansa, że na dobre tory wrócimy. Fajnie, bo już w sumie nie, nie mogę się doczekać, aż wejdziemy sobie tam do schroniska. Podejdziemy do lady i powiemy: poproszę dwa zimne piwka zero. To będzie nagroda za te podjazdy. Ja pierdzielę. Przed chwilą patrzę na Wahoo, mi pokazało czterdzieści jeden.
A było czarne?
Już było, chłopie, takie ciemno-bordowe.
No to czarne, ja to nazywam.
Aha.
To da, więcej się nie da.
Ja pierdzielę. No to...
Pierwszy raz widziałeś?
Tak.
No to dzień dobry.
<laughs> Tak. No, pierwszy raz widziałem, żeby stary Wahoo taki kolor podjazdu mi pokazało. O!
Ja przez te okulary to jak widzę, jak go widzę, to czarne aż jest.
O! No, jeszcze szczególnie jak ci się, kurde, wszystko rozmazuje po całym podjeździe.
O kurde. To co, piwko? Wasze zdrówko, piwko zero. No to jest nagroda za te wszystkie podjazdy, przygody. Także Krzychu, zasłużyły my?
Tak.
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 I tego się trzymajmy. Zasłużyliśmy, także chwila chillerki. No i będziemy jechać dalej. <laughs> Pogoda spoko, bo nie jest za gorąco. Także podjazdy dobrze wchodzą. To co, chillerka i jedziemy dalej. Dobra, jestem mało nowoczesny, ale pierwszy raz widzę ładowarkę do rowerów. <laughs> Do Tesli, samochodów i tak dalej już widziałem, ale do rowerów? Mega klimat. O k***a. Hej, weź? Jebany. O, o ja cię kręcę. Widzieliście to? Jest taki klimat, że ja tutaj nawet kurde nie zjadę. <laughs> Dzisiaj dobry dzień. Jak nie podjazdy, których nie da się podejść, to mamy zjazdy, <laughs> których nie da się zjechać. <laughs> O ja. Kurde, ten zjazd już trzeba było faktycznie zejść z roweru, bo o ile gdzieś tam jest to do zrobienia, o tyle zdrowy rozsądek podpowiada, żeby jednak może tego nie robić. <laughs> Kurde, mnie nogi bolą od schodzenia w dół w ogóle, bo tu jest takie dość mocne nachylenie. Także miało być epicko, a wyszło przygodowo. Ojo, ja cię solę. Kurde, zagrzałem się na zjeździe. <laughs> O tak. Dobra. Postaram się jakoś doczołać na dół. Ja cię kręcę.
Two hours later.
Jak już jesteście zwątpieni, macie wszystkiego dość i schodziliście już pół godziny, to najlepsze pocieszenie to jest żelki. Mm.
Albo kabanos.
Albo kabanos, Krzychu.
Chętnie, no.
Mm.
More moments later.
Nie myślałem, że to powiem, ale w sumie cieszę się, że jest teraz trochę asfaltu, możemy trochę nadgonić i trochę odpocząć, bo trochę już ręce bolą i nogi od chodzenia. No i tak mamy Szczawnicę. No i tutaj piękne spływy Dunajcem. Ja tutaj płynąłem też parę razy, naprawdę bardzo mi się podobało. Ach, córka dorośnie, to ją wezmę tutaj. A tu w ogóle piękne tereny są. Ogólnie pieniny są bardzo spoko.
Na Słowację sobie wjeżdżamy. Widzicie tą górkę przed nami? To właśnie tam na nią jedziemy. No w tym momencie podjazd to jest jakieś pięć kilometrów. trzysta pięćdziesiąt wzniosł. Całkiem sympatycznie. Miła odmiana po... Hej. O. Miła odmiana po tej wyrypie, co nas ostatnio czekała. Także podjazd asfaltowy. Także lecimy sobie na spokojnie w formie relaksu. Tak, żeby sobie wzniosł dobić, nie Krzychu? Dokładnie. Dobrze, że wiatr trochę wieje, bo chłodzi nas przynajmniej. <laughs> No, ale klimacik nie do podrobienia. Mega. Dlatego uwielbiam jeździć po górkach. Wzniosy średnio lubię. No ale <laughs> coś za coś. Uff, dobra. Dojechaliśmy na szczyt górki. Uff, kurde. Zmachałem się. W sumie to mamy już w nogach ile? Ponad tysiąc czterysta przewyższeń. Także jeszcze jakieś sześćset. To teraz chwilę sobie usiądziemy i definitywnie trzeba coś zjeść. Kofolka z widokiem na Tatry. Taka nagroda za te podjazdy. No kurde, tutaj te taterki tak pięknie wyglądają, ale kamerka tego nie odda niestety. To pojedzeni, napici. No i teraz czeka nas piękny zjazd. Piękny zjazd i w ogóle super, bo asfaltowy. <laughs> Także lecimy zjazd i tak naprawdę został nam później jeszcze jeden podjazd. O. Ta trasa przy Dunajcu trochę się zmieniła od ostatniego czasu, kiedy ja tu byłem. Tylko że no ja tutaj byłem tu już miliard lat temu. Także no mega to zmienili. Ja jestem podjarany. Także aż bym tutaj kurde na spacer z dzieckiem przyszedł. <laughs> Właśnie rozpoczęliśmy ostatni podjazd. Także tutaj niby wszystko spoko, tylko ta końcówka mnie deko martwi. W sumie to się zastanawiam, czemu my sobie to robimy, Krzychu.
Tylko
Nie lepiej było siedzieć przed telewizorem, pić piwko?
lepiej.
No właśnie. <laughs> A my tu kurde.
Myślałem, że zmienię zdanie.
<laughs> No. Ale... No coś ten asfalcik piękny, ale zaraz się skończy. Będzie szuter. No bo tak trzeba przyznać, że trochę nas te podejścia i zejścia czasowo przycisnęły. No i teraz musimy to trochę nadgonić.
Godzina jest już kurde osiemnasta, a my jeszcze trochę mamy do przejechania, dlatego materiał w tym momencie może być delikatnie ograniczony, ewentualnie tylko z klaty, bo szkoda czasu, żeby teraz nagrywać, a bardziej zależy nam na tym, żeby na... przyjechać na czas. O, i shooter. No bo właśnie ten fragment trasy, który tutaj jedziemy, ja kiedyś sobie właśnie tędy na, tre- na trekkingu chodziłem, natomiast na rowerze jadę pierwszy raz, a ten fragment właśnie to jest ukradziony troszeczkę od kolegi wstał sprzed kompa. Podlinkuję wam jego odcinek, już tutaj w karcie wam wyskoczy. Ja pitole. Uff, sztywniutko. Nie wiem, czego grade pokazuje zero. Może dlatego, że po prostu idziemy, ale jasny gwint. Tobie pokazuje wznios? Znaczy w sensie nachylenie? Jasny gwint. Ja nie wiem, co to jest, kurde. Jest na bordowo. To to nie jest podjeżdżalne na gravelu. Tak, moi drodzy, wygląda człowiek, który jest już zniszczony. Jestem zniszczony, a przed nami jeszcze, kurde, dwa srogie elementy, takie bordowe i czerwone. Dobra, przełączę to, żeby mi pokazało tylko kreskę, gdzie mam iść, bo... Oh, no. Generalnie to tego typu podjazdy fajne są, ale jednak te gravelowe przełożenia, gdzie ja mam lekkie, to już jak człowiek jest zmęczony i tak wydają się za ciężkie, po prostu, za twarde. Uff. Rzadko mi się zdarza, że prowadzę rower, ale no dzisiaj, no to ewidentnie się tego nie wstydzę. Męczony, wicio męczony. Jestem zniszczony. Powinniśmy w sumie iść, a siedzimy. Jeszcze tego podejścia trochę jest. Nie mam siły.
Podjedziemy już.
Podjedziemy?
Podjedziemy.
Krzychu mówi, że podjedziemy. <laughs> Coś mi się nie wydaje.
Jedziemy.
Mm. Uff. Podeszliśmy. No i teraz sobie przyjedziemy pod górkę. Teraz jest lightowe, tam siedem procent. To już tak, o, w sumie dziesięć, dwanaście, ale trzynaście, czternaście. Dobra, już się wypłaszczę, także no już było takie lightowe. Co to jest tam trzynaście procent, jak przed chwilą było dwadzieścia siedem. Uff. Asfalt, asfalt, ojej, dziękuję. Dziękuję za zjazd asfaltowy. Nie myślałem, że to powiem, ale serio, już mam wytłuczone ręce wymordowanym. Także... Krzychu, ty też?
<laughs> No. Ale piękny zjazd z ładnymi widokami. Na deserek. O ja. My trochę niedobrze, bo zaczynam je ponosić. A nie powinno tak być. Ale zjazd bajeczka. Ten zjazd na koniec to jeszcze asfaltowy, no mega. Po prostu, kurde, warto było się tak męczyć, żeby se tak zjechać. No przesztos. Przesztos, no. Nie idzie tego przechwalić, serio. Jestem podjarany, naprawdę. <laughs> Krzychu, zrobiłem to.
Zmieniam zdanie.
Dojechaliśmy. Kurwa. O litości.
A teraz mogę powiedzieć, nikt dzisiaj gumy nie złapał.
Tak.
I deszcz nas nie złapał.
Tak, ani deszcz, ani nikt nie złapał gumy, także to musieliśmy powiedzieć dopiero przy aucie.
Dwie rzeczy, które musimy powtórzyć trasę, bo to tak nie może być.
No. <laughs> Ola Boga, jak widzicie, ledwo zdążyliśmy. W ogóle przed zachodem, bo już zaczyna się robić ciemno. Natomiast, jeżeli chodzi o, o podsumowanie, to byśmy sobie zobaczyli, jak to wygląda, bo uh, dziewięćdziesiąt sześć kilometrów, ponad dwa tysiące w pionie, czyli można by rzec, że mniej niż ostatnio w Bieszczadach, nie? I dlaczego tak, kurde, wyorany człowiek jest? Bo jednak w Bieszczadach też są podjazdy, ale w podjazdy w Bieszczadach były takie łagodniejsze. Tutaj niektóre podjazdy, no to serio, no to, to były killery, nie? To, to nie wiem, na gravelu z przełożeniem czterdzieści blat i dziesięć czterdzieści cztery to po prostu było, delikatnie mówiąc, niepodjeżdżalne, nie? Natomiast, co trzeba przyznać, jak to Krzychu mówił, jaka to w ogóle była trasa? Gravel kompletny, tak to mówiłeś?
Kompletny gravel. Zabrakło przebitej opony i deszczu.
No. Tak, zabrakło tylko deszczu i przebitej opony, tak to było w zasadzie wszystko. Były piękne zjazdy, były piękne podjazdy, było podchodzenie z rowerem, było <laughs> schodzenie z rowerem, było jeżdżenie przy rzece, było jeżdżenie w lesie, było jeżdżenie z widokami. No w zasadzie, no, były też kurde mega szybkie zjazdy, nawet jedna gleba była. <laughs> Także, no, poza kapciem, którego nikt nie złapał, całe szczęście, no i deszczu nie było. Także gravel, gravel kompletny.
Masz gwoździa, naprawimy.
Tak, dawaj gwoździa, naprawimy. <laughs> No, także moi drodzy, no powiem szczerze, że ja dzisiaj to kurde otarłem się o bombę. Naprawdę, jak już podchodziliśmy ten ostatni podjazd, to już myślałem, że nie damy rady. Bez kitu, dlatego już tam od połowy trasy to już nawet nie odpalałem drona, bo na dzień dobry w ogóle Strava zrobiła nam psikusa, że nie chciało się wgrać, to jest raz. Dwa, później te, ten podjazd i to zejście zabrało nam kolejny czas. Także no dzisiaj ogólnie jeszcze w...
I to też wina strawy.
Tak, i to wina Stravy. <laughs> No, kolejna rzecz, no to jeszcze w ogóle też mi czujnik tętna przestał działać, ale to nic, bo w sumie dobrze, że nie patrzyłem, bo jeszcze bym się zdenerwował. Także, no co, to by było chyba na tyle.
Trasa spoko, trzeba tylko ten podjazd tam delikatnie skorygować i ten zjazd, a tak to zarąbiście, naprawdę, bardzo mi się podobało. No, teraz pakujemy mandżur i jedziemy do domu, wymordowani. A jeszcze w sumie bym chyba coś zjadł.